Mieszkańcy Krosna zgromadzili się na rynku, by upamiętnić trzecią rocznicę napaści Rosji na Ukrainę i wyrazić solidarność z narodem ukraińskim.
Zapewnić ich o wsparciu, które Polacy udzielali, mam nadzieję, będą dalej udzielać.
Przez lata okupacji, zniszczenia i cierpienia. Polska będzie nadal wspierać Ukrainę, będzie stała po stronie tych, którzy walczą o wolność i będzie przypominać światu, że solidarność jest naszą siłą.
Proszę posłuchać, co ona napisała. Spośród głów państw tylko jedna przed, przeciwstawiła się siłom zła. Nie jest to Duda w Polsce, nie jest to Draghi we Włoszech, nie jest to Macron we Francji, nie jest to Boris Johnson w Anglii. Jest nim Władimir Putin. To pisze Krośnianka.
Dzisiaj chodzi o to, żebyśmy jako kraj, jako Polacy, jako Krośnianie byli zjednoczeni i chcieli nadal nieść pomoc dla osób, które, których doznała taka duża tragedia w życiu.
Zobacz więcej na terazkrosno kropka p l.